Hala sportowa toruńskiego U M K, witamy serdecznie. Rozpoczynamy drugą fazę rozgrywek drugiej ligi koszykarzy. Pierwsze spotkanie drużyny A Z S U M K Consus Toruń w tej drugiej fazie, a rywalem ekipa Stalmy A Z S U Lublin. Tutaj mamy do czynienia z połączeniem dwóch grup. Wcześniejszych dwóch grup. Z pierwszej fazy rozgrywek drugiej ligi mieliśmy cztery grupy A, B, C, D. W A drużyna A Z S U M K Consus Toruń zajęła drugą pozycję za Notecią Inowrocław. No i spotkania pierwszej piątki zostały zaliczone.
Zatrzymywany faulem Bartek Kiełbarek.
Pierwsza piątka grupy A z pierwszą piątką grupy B połączyły się w nową tabelę, drugą fazę rozgrywek, gdzie właśnie tutaj rozpoczynamy tę fazę meczem z A Z S-em Lublin.
Rzut gości przewinił numerem siedemnastym Damian Myśliwiec.
No ale okazuje się, że początek tej drugiej fazy jest na pewno dużo trudniejszy niż przypuszczano. Teoretycznie przynajmniej na początek wydaje się, że ta grupa B troszeczkę, powiedzmy, bardziej południowa niż tutaj wcześniej oglądaliśmy zespoły z północy Polski, może wydawać się silniejsza, dlatego że jesteśmy na początku drugiej części meczu, no i w tym momencie wynik na tablicy pięćdziesiąt jeden do trzydziestu czterech dla A Z S-u Lublin.
Przewinienie sportowe Tomasz Łapiński.
Dwa akademickie zespoły. Będziemy mieli jeszcze rzuty wolne za chwileczkę Mateusza Wiśniewskiego. Pierwsza kwarta wygrana przez gości dwadzieścia siedem do dwudziestu jeden, druga natomiast siedemnaście do dziesięciu. No i prowadzenie po pierwszej połowie, po dwudziestu minutach ekipy Stalmy A Z S-u U M C S Lublin czterdzieści cztery do trzydziestu jeden. Teraz faul techniczny, przewinienie techniczne po stronie gospodarzy. No i ta przewaga rośnie do dziewiętnastu punktów, pięćdziesiąt trzy do trzydziestu czterech. No i jeśli chodzi o dalsze zasady regulaminowe w tej drugiej fazie rozgrywek, bo jeszcze raz powtórzmy, cztery grupy wcześniejsze, drugoligowe, zostały połączone na dwie grupy A, B, C, D. Grupy utworzyły grupę E i F. Tutaj oglądamy pierwsze spotkanie grupy E. Czołowe, czołowe piątki z obu rozgrywek. Mecze wcześniej zaliczone, czyli toruński zespół na przykład z ekipą Noteci Inowrocław w drugiej fazie rozgrywek już rywalizował nie będzie, ale z wszystkimi pozostałymi zespołami, z najlepszą piątką grupy B.
Niesportowe przewinienie odgwizdane tym razem w drużynie gości.
Mecz i rewanż, czyli kolejnych dziesięć spotkań, jak najbardziej tak.
Zawodnik meczu do numerem dziesiątym to był Mateusz Wiśniewski.
No i to jest to pierwsze spotkanie, a do pierwszej ligi awansuje tylko najlepszy zespół. Zespół, który po połączeniu tych dwóch grup w nowej tabeli dziesięciozespołowej zajmie pierwsze miejsce. No i ta ekipa na pewno awansuje w przyszłym roku do pierwszej ligi. Drugi zespół będzie grał mecz barażowy o prawo gry w pierwszej lidze w przyszłym sezonie z drugim zespołem grupy F, czyli znowu grupy, która połączyła najlepsze pięć zespołów z wcześniejszych grup C i D. Tak więc mocniej, powiedzmy, rozbudowane rozgrywki drugoligowe niż to było w poprzednim sezonie, gdy w poszczególnych grupach decydowała faza play-off. Przypomnijmy, do półfinału w poprzednim sezonie A Z S U M K Consus Toruń awansował jako beniaminek, wówczas przegrywając mecze półfinałowe z Notecią Inowrocław, a w finale Noteć Inowrocław poległa z Legią Warszawa. Legioniści w tym sezonie występują w rozgrywkach pierwszoligowych. Tutaj kilka akcji nieudanych po jednej, po drugiej stronie. Na początek tej trzeciej kwarty sześć i pół minuty do zakończenia i dwa punkty Radosława Plebanka zaliczone.
Dwa punkty Plebanek zaliczone.
Może to jest ten początek do szturmu.
Faul przy rzucie przez drużynę gości jest numerem Jakuba Stefaniuka.
Na razie ta przewaga A Z S-u lublińskiego nad gospodarzami spora, bo szesnastopunktowa, ale widać większą determinację i wolę walki wśród gospodarzy niż to było w pierwszej części spotkania.
Będzie dodatkowy rzut wolny.
Może trzeba troszeczkę inaczej podejść do tych spotkań w drugiej fazie rozgrywek drugoligowych, no bo okazuje się, że no być może grupa B południowa rozgrywek drugiej ligi może jest silniejsza albo po prostu była dużo bardziej wyrównana, a jeszcze ekipa w zielonych strojach A Z S-u U M C S-u Lublin przyjechała zmotywowana mocno do Torunia.
Piłka dla gospodarzy.
Może ma wyjątkowo też dobry dzień. W każdym razie ta ekipa na razie prowadzi różnicą szesnastu punktów. Radosław Plebanek tutaj wciągnięty pod końcową linię, ale ostatecznie piłka ląduje po odbiciu od Jakuba Stefaniuka.
Dogrywamy szesnaście sekund.
Poza boiskiem rozpoczynać będą gospodarze. I mamy równo sześć minut do zakończenia trzeciej kwarty. trzydzieści siedem do pięćdziesięciu trzech, a w tej chwili już pięćdziesiąt trzy do trzydziestu dziewięciu, różnicą czternastu punktów.
Dawid Przybyszewski.
Powolutku, odrobinkę, ale jednak stopniała przewaga A Z S-u, M C S-u Lublin.
Dodam jeszcze, że po połączeniu obu grup A i B w grupie E na czele lider, zwycięzca grupy wcześniejszej z pierwszej fazy grupy, w której grał zespół A Z S-u Toruń, czyli Noteć Inowrocław.
Przewinienie Zbigniew Malinowski. Dla drużyny gości do gry wchodzi z numerem dziewiątym Bartłomiej Karolak, zmienia on Jakuba Stefaniuka.
Ale to jest na razie tylko taka, takie statystyczne pokazanie siły, dlatego że zaliczone są mecze z pierwszej fazy. Teraz dopiero się okaże, czy koszykarska Polska na północy jest troszeczkę słabsza, czy trochę silniejsza. To pokażą mecze dopiero drugiej fazy właśnie, która nam się rozpoczyna tutaj pojedynkiem z A Z S-em Lublin. Ekipa z Lublina teraz troszeczkę bardziej przyciśnięta w tej trzeciej kwarcie i to też nie od początku, zaczyna popełniać coraz częściej błędy. dziewięć punktów zdobytych przez gości w tej trzeciej kwarcie. Gospodarze też niezbyt wiele, bo osiem, ale już mocniej w obronie. Radosław Plebanek indywidualnie nie trafia. Kolejna minuta trzeciej kwarty upłynęła i wciąż czternaście punktów przewagi drużyny gości od momentu, gdy w drugiej kwarcie lubliński A Z S uzyskał większą przewagę, dziesięcio, powyżej dziesięciu, dziesięciu punktów. Tutaj nie udało się gospodarzom zejść na niższe prowadzenie gości.
Falował Patryk Derkowski. Kilka dla gości.
Cały czas
Zmiana w drużynie toruńskiej.
ta psychologiczna bariera minimum dziesięciu punktów przewagi akademików z Lublina się utrzymuje.
Przyleciał Marcel Tomasz Lipiński, zastępuje go Rafał Stolarek.
No i wygląda na to, że może tutaj szybko nie stopnieć, chociaż tym razem po tym przewinieniu nie będzie rzutów wolnych. Po stronie gospodarzy tych fauli jednak nie ma zbyt wiele. Błąd kroków, nie, przekroczenie linii końcowej.
Boca boiska, strata gości.
Chwila nieuwagi Bartłomieja Karolaka. No i rozpoczynają gospodarze. Na boisku pojawił się z numerem czternastym Rafał Stolarek, a tutaj rzut trzypunktowy Patryka Derkowskiego. No i przewaga jedenastopunktowa, pięćdziesiąt trzy do czterdziestu dwóch. Powolutku, powolutku, ale gospodarze tutaj naprawdę starają się mocno, mocno przyciskać w obronie i to nie jest kolejna strata, to był faul Dawida Przybyszewskiego. Przewaga, powiedzmy, duża, ale w granicach rozsądku wciąż gości dziesięciopunktowa, pięćdziesiąt siedem do czterdziestu siedmiu.
No i chyba nieco pozwala odpocząć teraz swoim podstawowym graczom trener Jarosław Zawadka, a dodajmy, że w pierwszej piątce na to spotkanie pojawili się Tomasz Lipiński, Zbigniew Malinowski, Radosław Plebanek, Patryk Derkowski i Dawid Przybyszewski. I z tej pierwszej piątki mamy w tym momencie na parkiecie tylko Radosława Plebanka z numerem siedem.
Faulował Przemysław Meszyński.
Będą rzuty wolne, tym razem Przemysław Łuszczewski na linii rzutów wolnych. Bardzo dobra skuteczność graczy z Lublina, jeśli chodzi o rzuty wolne do tej pory. No i to jest potwierdzenie. Pięć punktów na koncie Łuszczewskiego w tym spotkaniu i wynik tego spotkania pięćdziesiąt dziewięć do czterdziestu siedmiu. Prosty błąd Michała Bagazińskiego pod naciskiem Adama Pawelca. Bardzo drobiazgowi są sędziowie, ale no, faktycznie przy tym podaniu już takiego błędu kroków można było się doszukać. Ale przejęć Radosław Plebanek. Przemysław Meszyński chciał podawać do Rafała Stolarka.
Do rywali jedenaście sekund.
Czujny jednak w obronie Mateusz Wiśniewski. Przy piłce jednak wciąż gospodarze. Do końca akcji dziesięć sekund. Jeszcze jeden blok. Michał Bagaziński. Trochę na siłę. Na siłę i bezradnie yy, gospodarze w tej akcji ofensywnej. Trochę bez wiary też ta akcja była wykonana i wciąż dwunastopunktowe prowadzenie A Z S-u U M C S Lublin. pięćdziesiąt dziewięć do czterdziestu siedmiu, piłka dla gospodarzy. No warto jeszcze na pewno przycisnąć w tych ostatnich dwóch minutach trzeciej kwarty, żeby tej ostatniej kwarcie mieć na pewno realne szanse jeszcze na odrobienie tych strat. Przypomnijmy, oglądamy mecz pierwszy, pierwszej kolejki drugiej fazy rozgrywek drugiej ligi koszykarzy. No i teraz faulowany Radosław Plebanek. Faulowany, no niemal niewidocznie, ale jednak zauważalnie przez sędziego,
Faulował w drużynie gości z dziewiątką Bartłomiej Karolak.
przez Bartłomieja Karolaka.
Czwarty faul tego zawodnika, on zmieniany przez podnośnego wchodzi Jakuba Stefaniuka.
Czwarte przewinienie tego zawodnika.
Po stronie gospodarzy Patryk Derkowski ma na koncie cztery faule. On w tej chwili nie uczestniczy w grze. No a czołowy snajper pierwszej fazy sezonu drugoligowego Radosław Plebanek na linii rzutów wolnych. Pierwszy rzut trafiony i w tym spotkaniu również gracz z numerem siedem w toruńskim zespole ma najwięcej zdobytych punktów do tej pory. Chociaż tym razem jeden trafiony rzut wolny, pięćdziesiąt dziewięć do czterdziestu ośmiu. Ale tu będą punkty.
Adam Myśliwiec.
Przecisnął się tutaj w tej akcji Adam Myśliwiec i sześćdziesiąt jeden do czterdziestu ośmiu. No nie boi się zupełnie tych indywidualnych akcji, chociaż wydawało się, że tam nie będzie w ogóle miejsca.
Faulował drużynie gości numer siedemnaście Patryk Myśliwiec. Trzeci faul tego zawodnika.
Trzech obrońców naciskało Radosława Plebanka. To zawodnik A Z S U M K Consus Toruń tutaj na przebój
Zmiana w drużynie toruńskiej, do gry wejdzie Tomasz Lipiński. Zastępuje on Przemysława Myślickiego.
wycisnął z tej akcji faul. Będą rzuty wolne.
Rzuty wolne wykonywał będzie Radosław Plebanek.
Na minutę i dziewięć sekund do końca trzeciej kwarty. Szansa na dwupunktowe zmniejszenie tej w tym momencie z trzynastu już dwunastopunktowej przewagi. No jest sześćdziesiąt jeden do pięćdziesięciu.
Zmiana w drużynie gości, do gry wejdzie dwunasty Przemysław Habros, zastąpił on osiemnastego numerem czterdziestym Myśliwca.
Minuta i dziewięć sekund. No jeszcze warto by było na pewno, ale przede wszystkim determinacja w obronie. Obroną tutaj na początek muszą na pewno gospodarze wymęczyć ekipę akademików z Lublina, żeby spróbować później coś urwać w ataku. sześćdziesiąt jeden do pięćdziesięciu, indywidualna akcja, no i udana Adama Pawelca.
Adam Pawelec.
Jest trzynaście punktów więcej A Z S-u Lublin, sześćdziesiąt trzy do pięćdziesięciu. Radosław Plebanek i rzut za trzy punkty, jakże pewnie, jakże miękko. Wydawałoby się od niechcenia, a tutaj proszę bardzo, na trzydzieści pięć sekund do końca trzeciej kwarty jest tylko dziesięć i aż punktowa przewaga A Z S-u Lublin. sześćdziesiąt trzy do pięćdziesięciu trzech. Jakaż odpowiedź Radosława Plebanka, dziewiętnaście punktów już tego gracza w tym spotkaniu. Pawelec jeszcze raz, ale tym razem tak już na siłę. Tu nie było pomysłu. Ostatnia akcja trzeciej kwarty należeć będzie do gospodarzy. dziesięć punktów więcej ma A Z S Lublin.
Poniżej dziesięciu punktów tutaj nie udało się zejść gospodarzom chyba już przez pół meczu. Michał Bagaziński jeszcze na siłę przez ręce, nie udało się, więc no te dziesięć punktów to, to minimum, ile się udało odrobić, tyle, tyle udało się odrobić w tej trzeciej kwarcie.
dziesięciopunktowe prowadzenie gości na koniec trzeciej kwarty.
Tak to można podsumować. Gospodarze zdobyli w trzeciej kwarcie dziewiętnaście punktów, goście dwanaście, dziewiętnaście do dwunastu wygrana trzecia kwarta przez A Z S U M K Consus Toruń i czekamy na ostatnie dziesięć minut spotkania. Rozpoczynamy ostatnią kwartę tego spotkania, no i zobaczymy, jak tutaj rozpocznie się ta druga faza sezonu drugoligowego dla A Z S U M K Consus Toruń. Dodajmy, że po połączeniu grup A i B nowa grupa E, ta dziesięciozespołowa, wygląda następująco. Mowa już była o tym, że Noteć Inowrocław prowadzi w tej grupie na razie z bilansem siedmiu zwycięstw i jednej porażki. Na miejscu drugim lider grupy B z pierwszej fazy rozgrywek, czyli A Z S Alstom Kraków, bilans sześć dwa. Na miejscu trzecim Księżak Łowicz, też z grupy B. Drużyna, z którą A Z S Consus jeszcze nie rywalizował, bilans sześć dwa, podobnie jak ekipa z miejsca czwartego, czyli M C S Daniel Gimbasket Przemyśl.
Faulował Radosław Kowarek.
Ekipa z Przemyśla na miejscu czwartym i tutaj trzy drużyny z poprzedniej grupy B zakończyły rywalizację z bilansem sześć dwa. Na miejscu piątym już mamy tutaj ekipę A Z S U M K Consus Toruń, bilans pięć trzy z pierwszej fazy z zaliczonych spotkań sezonu zasadniczego. Dalej na miejscu szóstym również bilans pięciu zwycięstw i trzech porażek rezerwy Asseco Gdynia. Miejsce siódme to jest Politechnika Gdańska, czwarty zespół z grupy A, gdzie w pierwszej fazie grał A Z S U M K Consus Toruń.
Faulował Sławomir Nowicki.
Tutaj bilans już ujemny, trzy zwycięstwa, pięć porażek.
Dodatkowy faul piłkarzy przyjęli techniczny, będzie dodatkowy rzut wolny dla drużyny gości.
Na miejscu ósmym właśnie drużyna A Z S U M C S-u Lublin.
Piłkarz zespołu A Z S
No i tutaj teoretycznie można by powiedzieć, że ekipa toruńska była faworytem przed tym spotkaniem, ale okazuje się, że zespół Stalmy A Z S U M C S Lublin pokazuje, że ta grupa B, bardziej południowa, drugoligowa, no, była dosyć solidna. Dwa zwycięstwa i sześć porażek zaliczonych A Z S-owi z pierwszej fazy i miejsce ósme, na miejscu dziewiątym Wisła Kraków. Zero zwycięstw, osiem porażek, podobnie jak rezerwy Trefla Sopot też zero zwycięstw i osiem porażek.
To są dwie ostatnie drużyny, które były zaliczone do tej drugiej fazy rozgrywek. Ach, potężne zderzenie teraz Tomasza Lipińskiego, Radosława Plebanka, ale ekipa, zawodnicy toruńscy pozbierali się natychmiast, jakby nigdy nic się nie stało. Powracamy do gry, rozpoczynają gospodarze Zbigniew Malinowski, Tomasz Lipiński, Sławomir Murowicki. Za dwa punkty Sławomir Murowicki. sześćdziesiąt siedem do pięćdziesięciu dziewięciu. osiem punktów przewagi A Z S-u Lublin. No ile tutaj my oglądaliśmy takich nerwowych, dramatycznych końcówek
A punkty z faulem wraca Mateusz Wiśniewski.
w poprzednim sezonie. Dramatycznych pościgów zakończonych często, a może nawet i zawsze happy endem dla ekipy A Z S U M K Consus Toruń.
Przed linią Rafał Stolarczyk. Czwarty faul gospodarzy w tej kwarcie.
W tym sezonie ta grupa A, no co tu dużo mówić, bardzo podobał się na pewno ostatni mecz z Notecią Inowrocław. Zapraszamy jak zwykle do przeglądania strony w w w kropka petrus kropka p l w zakładce toruńskiego magazynu informacyjnego. Możemy sobie przypomnieć różne wydarzenia sportowe z aren sportowych, między innymi tutaj z hali sportowej toruńskiego U M K i meczu z Notecią Inowrocław, wygranego przez A Z S U M K Consus Toruń, ale tutaj trzypunktowa akcja wcześniej gości z Lublina i przed momentem strata Rafała Stolarka. Nie za bardzo no, miał komu podać, no i niestety oddał piłkę, a tutaj Bartłomiej Karolak niesamowicie skuteczny na linii sześć siedemdziesiąt pięć i proszę bardzo, siedemdziesiąt trzy do pięćdziesięciu dziewięciu, czternaście punktów już w pewnym momencie zrobiło się siedem i nagle siedem punktów gości na pięć minut dziewiętnaście sekund do końca spotkania jest siedemdziesiąt trzy do pięćdziesięciu dziewięciu dla A Z S-u Lublin.
Za trzy trafienia Bartłomiej Karolak, atakuje Karolika w dzisiejszym meczu.
Czy gospodarze jeszcze stać na zerwanie się tutaj skuteczne w walce o zwycięstwo w pierwszej, w drugiej fazie rozgrywek drugiej ligi koszykarzy? Czy ta czternastopunktowa przewaga, zwłaszcza ta pierwsza część meczu, no niestety za mało determinacji wykazali gospodarze. Troszeczkę tak, no może z przyzwyczajenia, bo w tej poprzedniej fazie w grupie A, no właśnie, jeszcze tak kończąc poprzednią myśl, mecz z Notecią Inowrocław był ciekawy, jeszcze może dwa, trzy spotkania by się udało znaleźć wyrównane, a poza tym no zespoły wyraźnie słabsze od tutaj toruńskiego, no i troszeczkę można było się rozpieścić sportowo oczywiście.
przy nieco słabszych, mniej wymagających rywalach, a tutaj okazuje się, że w tej drugiej grupie po połączeniu zespołów z grupy A i B w Lublinie akademicy prezentują całkiem przyzwoity drugoligowy poziom i jest siedemdziesiąt trzy do pięćdziesięciu dziewięciu i w tej drugiej fazie rozgrywek trzeba będzie pewnie od początku dawać z siebie sto procent, aby liczyć na zwycięstwo w spotkaniach ligowych. Czołowa piątka toruńskiego zespołu na parkiecie. Wreszcie celnym rzutem z dystansu przypomniał o sobie Tomasz Lipiński. siedemdziesiąt trzy do sześćdziesięciu dwóch. jedenaście punktów więcej mają akademicy z Lublina, ale tutaj nie ma zwalniania tempa, nie ma zwalniania jakości.
Trafia Adam Wiśniewski.
Z upływem kolejnych minut po stronie akademików z Lublina wielokrotnie bywało tak już tutaj wcześniej, że drużyny po prostu nie wytrzymywały tempa w stosunku do ekipy A Z S U U M K Consus, no i przegrywały w końcówce mecze ligowe tutaj w Toruniu, nawet przy prowadzeniu, ale widać, że
Zatrzymywany faulem zawodnik Malinowski. Przewinienie w drużynie gości nosi numer dwudziestym drugim Adam Pawelec.
A Z S Lublin prezentuje zupełnie inną jakość niż wiele drużyn grupy A z pierwszej fazy sezonu zasadniczego.
Czwarty faul tego zawodnika. I czwarty gości w czwartej kwarcie.
Będzie ciężko na pewno odrobić tę trzynastą w tym momencie punktową stratę. siedemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu dwóch. Czwarte przewinienie gości w czwartej kwarcie. No i dwa punkty Daniela Jasnowskiego. Świetnie jednak zauważony przez Radosława Plebanka. Asysta tego ostatniego, siedemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu czterech, trzy minuty do końca meczu. jedenaście punktów przewagi A Z S-u Lublin. I goście cały czas konsekwentnie, cały czas
Przewinienie Daniela
starają się dużo, dużo biegać w ataku. Zrobił, zrobił tutaj cały zespół miejsce na akcję dla rozgrywającego Adama Pawelca. No i ten szybkim szusem przedostał się w pod kosz, faulowany przy rzucie. Tak więc wolne w wykonaniu zawodnika A Z S-u Lublin. siedemdziesiąt sześć sześćdziesiąt cztery i siedemdziesiąt siedem do sześćdziesięciu czterech. Ostatnie trzy minuty meczu.
Dawid Przybyszewski, Patryk Derkowski. I teraz faul na tym zawodniku. No i przechwyt teraz Daniela Jasnowskiego. Radosław Plebanek, kolejne dwa punkty gospodarzy. Ambitnie do końca A Z S U M K Consus Toruń osiemdziesiąt dwa do siedemdziesięciu jeden. Pressing teraz na całym boisku drużyny Jarosława Zawadki, ale za chwileczkę rozpocznie się ostatnia minuta tego spotkania. Radosław Plebanek. Tomasz Lipiński za trzy punkty, nie trafia, zbiera Patryk Derkowski. Jeszcze raz będzie próbował, nie, wydawało się. Świetne podanie do Daniela Jasnowskiego i pewne punkty po stronie A Z S U M K Consus. osiemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy i przerywa tę serię. I jeszcze raz trener gości Przemysław Łuszczewski. Przewaga stopniała do dziewięciu punktów, co oznacza, że w tym momencie jednym punkcikiem czwartą kwartę prowadzą gospodarze, no ale cały czas brzemienna w skutkach okazuje się pierwsza część meczu. Jeszcze goście na koniec, piłka dla... Chyba trwa dyskusja, ostatecznie tak goście będą rozpoczynać. Dwie sekundy zaledwie upłynęły. osiemdziesiąt dwa do siedemdziesięciu trzech. Patryk Derkowski tym razem już rozpoczynać będą gospodarze. No, widać, że akademicy z Lublina pod presją jeszcze zrobili kilka błędów, co tym razem faulował Dawid Przybyszewski.
Faulował Dawid Przybyszewski. Ewidentnie drużyny toruńskiej. Czwarty faul Dawida Przybyszewskiego. Rzuty wolne dla drużyny gości.
Dobrze zastawiał tę piłkę Adam Myśliwiec. Przy wyskoku opierał się na nim środkowy A Z S U M K Consus Toruń Dawid Przybyszewski, no i Myśliwiec na linii rzutów wolnych. osiemdziesiąt dwa do siedemdziesięciu trzech. dziewięć punktów przewagi akademików z Lublina w tym momencie. dziesięć ponownie na trzydzieści osiem sekund do końca meczu. Tak więc goście przystępowali do tego spotkania z bilansem z pierwszego, z pierwszej fazy sezonu zasadniczego dwa sześć. Gospodarze A Z S U M K Consus Toruń pięć trzy. No i wygląda na to, że
Piłka dla gospodarzy.
będzie to czwarta porażka zaliczona na konto gospodarzy.
W drugiej fazie sezonu drugoligowego, natomiast Stalma A Z S U M C S Lublin będzie miała trzy zwycięstwa i sześć porażek. Czy to już jest dowód na to, że grupa B, grupa południowa powiedzmy, bo tam ekipy z Lublina, Krakowa, z Przemyśla, które awansowały do tej grupy połączonej E drugiej fazy, są.
Trafia za dwa Robert Tomanek. Przewinienie ofensywne.
Czy ta grupa B była dużo lepsza od grupy A, gdzie występowała ekipa toruńska? Na to trzeba będzie pewnie poczekać, aby wysunąć takie wnioski do kolejnych spotkań ligowych.
Toruń grający z Piątką Myśliwiec.
Na razie tak to teoretycznie może wyglądać po pierwszym meczu drugiej fazy sezonu zasadniczego koszykarzy, gdzie A Z S U M K Consus Toruń na dziesięć sekund do końca meczu przegrywa z A Z S-em Lublin siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu trzech. Już nie będą walczyć o kolejne punkty akademicy z Lublina.
Torunia w drugiej szesnastce czwartą.
Olbrzymia radość tej drużyny.
Pierwszy mecz był o awans do pierwszej ligi.
Ostatecznie dwoma punktami czwartą kwartę A Z S U M K Consus Toruń wygrywa, ale niestety całe spotkanie po słabej pierwszej połowie gospodarze przegrywają siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu trzech.
Przegrywa z drużyną A Z S U M C S Lublin osiemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu pięciu.
Ostatnia kwarta, w niej goście zdobyli dokładnie dwadzieścia punktów przy dwudziestu dwóch rzuconych przez gospodarzy. No ale pierwsza połowa brzemienna w skutkach. Pierwsza kwarta przegrana przez A Z S U M K Consus dwadzieścia jeden do dwudziestu siedmiu.
Kolejny mecz gramy za tydzień, dwudziestego pierwszego lutego. Zapraszamy do ponownie dwudziestego pierwszego lutego mecz z Księżakiem Łowicz.
Tutaj było widać no niestety słabą obronę. W drugiej dziesięć do siedemnastu. No i ta przewaga ostatecznie trzynastopunktowa z pierwszej części meczu wystarczyła gościom do tego, aby ją obronić.
Dziękujemy Państwu za przybycie. Do zobaczenia na kolejnych meczach drugiej ligi. Grupy D Mateusz Drozdowski i Życzymy miłego wieczoru.
Ostatecznie stopniała o pięć punktów, ale to było za mało. osiemdziesiąt trzy siedemdziesiąt pięć. Czekamy na kolejne spotkania drugiej fazy sezonu drugoligowych koszykarzy. W pierwszej kolejce tej drugiej fazy A Z S U M K Consus Toruń przegrywa we własnej hali z A Z S-em U M C S-em Lublin siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu trzech.